Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica.
Siemaneczko! Dawno oczekiwany odcinek na kanale już nadszedł. Przepraszam was, że przez taki czas długi nie było odcinków. Jednak wytłumaczę wam wszystko w tym odcinku, dlaczego odcinków nie było. I że będę miał shaderki na nowym komputerze. Znaczy już mam shaderki, ale będę miał je na nowym komputerze. A więc może zapraszam was do oglądania. Chodźmy już. Yy, a więc tak. Yy, o co tu chodzi? Dlaczego jestem na takim serwerze Creative? A, i tu zaczyna się matfuck. Chodzi o to, że e, no, będzie nowa seria na kanale, a nawet dwie nowe serie na kanale. Tak, a może nawet trzy? Nie wiem. No nie, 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 nie. Dzisiaj będzie taki Halloweenowy odcinek z otwarcia Tesco. Tak. Bo tutaj na tym serwerze mam takie Tesco. Jak tylko moja koleżanka wbije, bo bez mojej dziewczyny dzisiaj. Niestety. To kurde, te lagi są już takie... Możecie się domyśleć, dlaczego nie nagrywałem. Dobra. No i po prostu będzie odcinek z otwarcia Tesco Halloweenowego. I, i tak. Postaram się przynajmniej go zrobić, bo nie wiem, jak tam się spisze moja koleżanka, bo moja dziewczyna na pewno nie wbije, bo jej się mikro zepsuł. I w ogóle słuchawki. I teraz, no... No nie wbije, no niestety. Yy, w ogóle zepsuło jej się tam wszystko, yy, więc nie wbije, a ona jest właścicielką apteki, dlatego postaramy się to jakoś uporządkować ja i moja koleżanka, ale coś takiego zbudowane nie wandem, to nie lada sztuka. Zbudowaliśmy to ja we dwie osoby z Martyną, taką moją koleżaneczką. Nie tą, co na czacie teraz piszę. Nie, tylko inną. A więc chodźcie. Tak, kiedyś to było na P H jeden, ale... O, patrzcie, tu mamy takie Tesco, już wystrojone na Halloween. Ach, tak, tu będzie pracować jeszcze jedna moja koleżanka, ale o tym później. I patrzcie. Dach, automat, to całe, to cały wielki budynek był budowany nie wandem. Nie był budowany wandem. Yy, naprawdę. Jak widzicie, tu jest taka podłoga, ale to nie jest oryginał. Oryginał podłogi był taki, jak tu jest, o, taka kwarcowa. To był oryginał, lecz no tutaj postanowiłem, że będzie taka.
Zrobiłem taki remoncik, ale to już wandem, to już wandem, więc nie będę się chwalić. W ogóle, czy tam się świeci światło? Czy tam jest jakiś lag? Lol. Popatrzcie, jaki lag. Czy wy to widzicie? Od razu macie taki lag, jakby wyglądało redstone'owe światło, gdyby miało teksturę świecącą, ale się nie świeciło. Widzicie to? Hehe. Dobra. Mm, a jakiś błąd czanka, nie chce mi się tego teraz naprawiać. Mam taki katar. Nie, a więc tak, nie nagrywałem dlatego, że... No. Nie nagrywałem dlatego, że miałem bardzo duże problemy techniczne, ale na szczęście wczoraj udało mi się uzbierać, bo wczoraj jeszcze od cioci dostałem pieniążki i udało mi się uzbierać bajeczną sumkę, jaką potrzeba do kupienia nowego komputera. No i za niedługo będę miał nowy komputer i będę nagrywać na pełnych shaderkach. Zresztą wam pokażę, jak te shaderki wyglądają, bo mam je tutaj. Wcześniej używam iLook Shaders Lite, a teraz używam Ultra, bo to są te najlepsze. Ruszają je, to one nie lagują prawie. Dobra. No jak widzicie, na nagrywalce mam małe lagi. Sorry, że sobie zjadłem cukierka, bo jestem od tego uzależniony, nawet ja nie wiem, kiedy ja te cukierki biorę, ale dobra. E, mm, tu mam drzwi odwrotowe. Mhm. Tu mam zakup Huawei P osiem. Teraz tak. Cała historia polega na tym, że kiedyś nie było tutaj biologii. Nie. Marka zmieniała się trzy razy, jak i budowla. Dotychczas to było kwadratowe jak taki automat, tylko oczywiście większe i było z kwarcu. To. I tutaj moja koleżanka Mar- Martyna, wcześniej była moją dziewczyną, miała sklep, nie? Sklep nazywał się Surf Survival. Pisał się oczywiście przez V. No i, i ona tu sprzedawała różne zbroje. Szczerze mówiąc, pamiętam to. O, takie, takim rzeczom baną lubię robić screeny. Mm. Mm. To jest tak. Mm. Mm, mm. Dobra. Mm. No i tutaj był sobie survival. I były święta Bożego Narodzenia.
I najpierw myślałem, żeby tu Mikołaja zbudować i choinkę. A powiedziałem sobie nie. Najpierw zbudujemy betlejemską szopkę. A potem powiedziałem nie. A może jednak no. Ale potem powiedziałem, dobra, zbuduję tę betlejemską szopkę, zbudowałem. No i zbudowałem potem Mikołaja, choinkę. Potem pomyślałem, i to był bardzo głupi pomysł, który zapoczątkował to zmienianie marek. Wandy. Nie umiałem się jeszcze wtedy posługiwać Wandą, to były moje pierwsze dni V I P a. No i jak wiecie, cała tutaj y, ściana, cała podłoga. Tutaj były takie drzwi, że mm, dam tutaj te zwykłe, albo dobra, już wezmę lepkie. Lepkie. Y, tu na miejscu, ty, no oczywiście ten lepki był też do góry. Tu na niby był, było szkło, tu było jakieś przejście i jak się naklikło na płytki, to szkło się tam zmywało do tyłu, nie? <clears throat> I można było wejść. No i to całe wejście, podłoga, ściana, wszystko poszło. Była jedna wielka dziura. No i Tesco zostało zamknięte na dobre dwa miesiące, nie? I gdy się już odrodziło... O, oczywiście ten sklep też poszedł. Mm, Martynem. A marka Survival spadła tam w ogóle tutaj, ona też była tak tu, ale spadła tutaj, w ogóle sklepu nie było. A tam takie. No i, no i tutaj wejście też wtedy poszło. Ale ten błędzik zapoczątkował coś nowego, ale dobra, to o tym potem. Yy, potem poprosiłem jakiegoś gościa, żeby mi pomógł budować, nie? No i on powiedział, że mi pomoże. Po czym zaczął zalewać moją działkę lawą, moje Tesco. Mam nawet screen, ale nie będę wam pokazywał, bo, bo byście się przestraszyli jeszcze bardziej niż tych chopków na Halloween, e, niż ducha lub zakapturzonej istoty w nocy. Byście się jeszcze bardziej mojej działki Tesco wtedy przestraszyli, ale dobra. I tak, e, mm, pracowała tu wtedy tylko Martyna i ja w Tesco Extra. Nie było jeszcze tutaj apteki i tego czegoś w budowie nie było. Ale dobra, o tym potem. No i zaczął zalewać Tesco lawą, no i zalał, zalał, zalał. No i potem Martyna, ta, która tu pracowała, pomogła mi wypompować lawę. I dołączyła się do mnie Asia. Asia też mi pomagała wypompowywać lawę z Tesco, dzięki czemu dostała pozwolenie na, na wybudowanie, na zajęcie jednego boksu w Tesco, na wybudowanie własnej działalności i tak powstało Tesco Hotel, co teraz znamy jako w budowie, bo teraz Aśkę wciągnęło Undertale, ja tego zupełnie nie lubię.
Zresztą zobaczymy, czy ona mi pozwoli, czy ona mi pozwoli wejść na jej kanał. Zresztą ja, ja się jej zapytam, jak tak, to będziecie mieli adnotację w następnym odcinku. Albo nie w następnym. Nie wiem, w którymś odcinku będziecie mieli adnotację, bo dzisiaj jeszcze planuję nagrać ten halloweenowy odcinek z otwarcia tego Tesco. I nowa seria będzie nazywać się Creative, tak, Creative. <clears throat> Nie będę wam pokazywał innych działek, to, to będzie dzisiaj ten. Ja chciałam wam tylko historię Tesco opowiedzieć. I, i tak, potem, <clears throat> no zdjęte zostały ozdoby świąteczne, tu był kosz wtedy. <clears throat> No i zerwałem z Martyną tą. Ona tu potem wybudowała sklep Music i sprzedawała płyty, tu chyba nawet coś zostało potem, tak, o. Music jeszcze. Bo to bardzo niedawno była marka zmieniona. <clears throat> Ale tu już jak widzicie, a nie, tutaj się coś... A tak zawieszona ona była jeszcze <laughs> niedawno, bo ona zalała też tutaj połowicznie Tesco lawą i się wkurzyłem i ją zawiesiłem w prawach pracy w Tesco na miesiąc. I tak, dobra. <clears throat> Chrypkę mam straszną, nie wiem po czym. <clears throat> Dobra, mm, tak. No i potem, gdy ją już obwiesiłem, ona so-, jej się zachciało nowego sklepu. Ale chciała nową budowlę, więc wyburzyliśmy całe to. I ona wymyśliła, że będzie rośliny sprzedawać. Potem ona wymyślała nazwę. Nie wiem, czy to nie zmienić na Biolcia. A, nie, nie opłaca się, dobra. No i zbudowałem coś takiego. Oświetlenie też oczywiście tak zrobiłem. No a tu, na to się nie patrzcie, to jest testowanie, ale dobra. Wybudowany i oświetlany przez Misiek sto dwadzieścia cztery, tak, przeze mnie. Ja, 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 ja. To już nie zniszczyłem? Nie. Yy, I tak. Mm. I tak, i tak, i tak, i tak. W ogóle co ja, co ja, co, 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 co. Dobra, mm, nic. Yy, I mm, tak, teraz. Yy, no i obecnie jest tu biologia, ona tu sprzedaje roślinki, to były takie wiszące pajęczyny Martyna. Martyna oczywiście. W ogóle zobaczcie, jakie ładnie oświetliłem tutaj. O ile ja tu będę wiedział, gdzie ona ma te dźwignie. Ona wszystko tu ukrywa, nie? A tu ma te dźwignie. Ładnie zrobiłem. Całe oświetlenie.
No i jest ładnie. Dobra. Mm. O Jezus Maria. Lubię nawet żołnierzyka, ale proszę, nie przyzna- muszę się tego przyznać, wkurza mnie. Raz sobie byłem na jego działce, on był zwykłym graczem, takim nic nie wiedział, był niedawno grał tutaj, nie? Nagle patrzę, a żołnierzyk jest helperem. Ja mówię, what? A moja rekrutacja to co? No i nawet się nie zapytali, tylko odrzucili, nie? Ja mówię, no szku, pip, no co? Eee, no ale dobra. A i tak, zrobiłem sobie tę przerwę rok grania na krainie i gdy weszedłem, patrzę, on jest moderatorem. Ja się jeszcze bardziej wkurzyłem. Ja już dwie rekrutacje pisałem i, i kurde odrzucili. Mimo że mam TeamSpeaka, mam Skype'a, może lat mam dwanaście, no ale to tam... Dobra, mm, mniejsza z tym. No, no ale i tak mnie to wkurza. Dlaczego moje rekrutacje zawsze odrzucają? Bo przecież trzeba powiedzieć, od trzynastu lat jestem ogarnięty! Bo wszyscy myślą, że jak mam dwanaście lat, to jestem jakimś nieogarem, nie znam Minecrafta, nie znam komend, jestem nieodpowiedzialny, yy, kudi, nic nie umiem, ledwo początkuję w Minecrafta. No, no, takie sawru wawru i tak dalej. Dobra, yy, no i potem, mm, wracając do tematu, potem tutaj Lena, moja dziewczyna nowa, się wybudowała, ponieważ była moją dziewczyną. Yy, potem zrobiłem ozdoby Halloween, Halloweenowe tutaj z Martyną zrobiliśmy, bo to już było jak kraina się zepsuło to wszystko, nie? Yy, tutaj zamiast kosza na śmieci zrobiłem dynię na śmieci. No, tu śmieci się wrzuca tam. No i jest tak ładnie, nie? Dynia na śmieci jest, wszystko jest. I możemy, no tutaj to, to już widzieliście. No i jest fajnie, dobrze się nam żyje tutaj, nie? Życie jest złe, bo lecę. Dobra. Mm. Dlaczego ja mam takie lagi? Dlaczego ja mam takie lagi? Powiedzcie, dlaczego ja mam takie lagi? Czy ja coś jeszcze miałem powiedzieć? Aha, tak, o nowej serii. No tak, pojawi się seria tutaj z tego Creative'a, to na pewno, to już musicie wiedzieć. I, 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 i... I oczywiście pojawi się seria z... Mm, <clears throat> jakby to... Z Five Nights at Freddy's teorię. Teorię. Już mam już pewną teorię na pierwszy odcinek, dlatego na pewno się pojawi seria. Otóż to, yy, a otóż to powiem wam teorię.
Może taki spoiler mały, że będzie to o good ending i bad ending. Tak, we FNAFie trzy. Bo mam teorię, ale zresztą więcej wam nie będę spoilerował, to usłyszycie w odcinku, który pojawi się pojutrze, jutro. Nie wiem, kiedy on się pojawi. Jakby... Czekajcie, czy ja nie... A dobra, no rzeczywiście. Yy, nie wiem, kiedy się pojawi, zależy. Jak będę gotowy, może tak. Jak będę gotowy, to się pojawi. No i tutaj, czy coś się stało z tą czaszką? Jezus Maria! Patrzcie na to. To wszystkie takie są, ojej. Nie, chyba nie wszystkie, bo ta taka nie jest. Lol, wszystkie takie są. A czekajcie, wyłącz, wyłączmy shadery. Yy, shadery, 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 co to było? Dobra, nic. Mm, tak. Mm, jest ładnie. Czekajcie. O, widzicie? Teraz jest normalnie. To nie wiem, taki bóg jakiś. W ogóle nie powiem wam, czy ja to działka, ale popatrzcie, co to jest. Patrzcie. Witaj w domu Artura. <laughs> Masakra, co to jest? To jest co? Piwnica. To jest do góry wejście, tak? Ma jakieś drzewo, tu ma nie wiadomo co. Ma też nie wiadomo co. I nie wiadomo, po co to jest. No, nie wiem, gdzie przejść. No, w sumie dziwne. O, żołnierzyk ostrzegł gracza. O, czekaj. Mm. C H. Cysterna. Jezu, on nie widzi, on mnie widzi. <laughs> Haha, on mnie widzi. No, piwka mi już nie daje spokoju. Zresztą uzależnienie od cukierków też. Ty, jakie ładne, ty, patrzcie. Wy to widzicie, jakie to jest ładne, bo mi się to bardzo podoba. <clears throat> Będę chodził na P H cysterna częściej. Dobra.
Mm. E, w ogóle wiecie, dlaczego jestem przeciwny e, takim rzeczom? O, że ten to się przerywa. Bo powinno być, że to słabnie, tu już słabnie, słabnie, jest takie coraz słabsze, coraz mniej widoczne, a tam po prostu już takie malutko widoczne, nie? I taki szpic na końcu. No. To, to było fajne. A nie takie zakończone. Co w ogóle co to jest? Chyba jakiś nieskończony spawn, wiecie? Tak mi się wydaje. Że ktoś tutaj miał na myśli spawn zrobić, ale nie zrobił. No, najwyraźniej nie skończył, widzicie? Najwyraźniej nie skończył, a ponieważ się wkurzył, że nie skończył, to już tu nie gra, nie? <laughs> Dobra. Pojawi się też jedna nowa seria. Kurde, trzecia nowa seria się pojawi, bo to będzie z Warface'a. Zapomniałem wam powiedzieć. Jak zdobędę mm, złotą tarczę. Mm, rangę piętnastą chyba. Czy tam którąś. Mm, no to na pewno pojawi się seria z Warface'a. To już jest pewne. Bo już dwa bugi w Warface'ie odkryłem ja. Tak jakbyście nie wiedzieli. Już dwa. I powiedziałem moim kolegom, którzy w Warface'a grają już od większego czasu, wiecie? W ogóle co to jest? Chyba to nic nie jest, wiecie? A nie, on coś tam ma. Czy on tu ma jakieś takie wejście? Takie chronologiczne? Nie, nie wiem, jak to się mówi. Dobra. Widzę, że nie. Dobra, no to tak. No to ja już chyba zakończę ten odcinek. Jeszcze napiszę w czacie o siema gitara. No, od razu się nawet trochę polepszyłem w pisaniu na klawiaturce, więc to jest taki plus. Placi, tak, czyli placki. Albo na przykład moje. No więc różne takie. Mm.
Kiera motykę, jeszcze napisz baba goła. Nie no, dobra, nie będę tak mówił na odcinku. Eee, no to nasz problem, dobra. Mm. <laughs> Nie, spoko. Sorry za mój śmiech, ale się tak ostatnio śmiech nauczyłem. O Jezu, ja się miałem oduczyć robienia screenów. Kurde, bo nie wiem, jak wyłączyć sterowanie, ja tylko przyłączam, ale potem się i tak do tego przyzwyczajam. Pomóż, pomóżcie mi w komentarzach, jak oduczyć się sterowania. Dobra, i tak. Mm. Jak nabiję to piętnastą rangę, pojawi się odcinek z Warface'a. Jak, e, ale jeżeli chcecie odcinek z teorii o FNAFie, musicie dobić dziesięć łapek w górę pod tym filmem. Mówiłem, że was na to już stać. Stać was na dobicie dziesięć łapek w górę pod tym filmem, wiecie? Stać was, stać. Mm. Jeszcze wam pokażę tutaj takie ładne budowle, mm, które są, one ładniej wyglądają bez shader. Czy on tu zmienił działkę swoją? Czy on tu A on tu był, widzicie? O, on tu ciągle był, nie? On tu widzę budował coś, ale popatrzcie, czy to nie jest piękne? Ja bym sobie to przywłaszczył, gdybym tylko mógł. Masakra. To jest śliczne! Masakra, to jest śliczne. Ja to tak lubię. Mega się cieszę, że coś takiego jest koło mojej działki. Mm, dobra. To jest akurat błąd mojej klawiatury, że piszę span w. Tak samo błąd mojej klawiatury, że się nie pisze i muszę pisać kombinację klawiszy, potem to, i potem taki klawisz jeden. Czekajcie. O, kombinacja klawiszy, tak. O, teraz już, no, zresztą nauczę was tego, jak ktoś nie wie. Jeśli też wam nie pisze klawiatura S I albo w ogóle znaków interpunkcyjnych, to wystarczy, że klikniecie lewy, Shift plus Control, wszystko lewe. I tutaj macie różne znaki. To już nie. Mhm. Mhm. Nie. Nie. No. A teraz wam pokażę, jakie przyciski ja klikałem. Znowu klikamy. Żeby to wyłączyć, to znowu klikamy to samo. Lewy Shift plus Control.
A, tylko uwaga, bo wtedy w tym lewym Shift plus Control zamiast Z piszę Y, a zamiast Y piszę Z. Też. A, a teraz co ja klikałem, to klikałem, to klikałem, to klikałem, to klikałem, to klikałem, to klikałem. Czekajcie, czy tutaj są jakieś litery? Nie. Dobra. Mm. Na pewno klikałem Z i Y. No, i takie rzeczy klikałem. Ładne. Jest znowu ten rzut ekranu. Dobra, no i dziękuję Wam za oglądanie tego odcineczka. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Za niedługo będę miał nowy komputer, dlatego będzie fajnie. Mm. I tak. Dzięki wielkie za oglądanie. Dobijcie dziesięć łapek w górę pod tym filmem, a pojawi się seria z FNAFa. No i cześć, z tej strony Play Misiek. Nara, nara, nara.
Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica.